Szanowni Państwo, spotykamy się na konferencji strażackiej, która stanowi podsumowanie projektu Współpraca się opłaca.
Serdecznie witamy w naszej obci Ochotnica, a sme veľmi radi, že ste pricestovali k nám. 11 mesiacov spolupracovali ste spolu s nami a bola to spolupráca úspešná. A teraz uvidíte všetko, ako to dopadlo.
Gmina Ochotnica Dolna dla wszystkich swoich strażaków zakupiła ubrania specjalistyczne częściowe. Tutaj na modelu macie Państwo zaprezentowane takie ubranie.
Zakupiony został sprzęt, bardzo fajny sprzęt, umundurowanie, sprzęt ratowniczy, sprzęt ratownictwa technicznego, ale przede wszystkim jest to moim zdaniem inwestycja w ludzi, w potencjał ludzki. Sami widzieliśmy, strażaków mamy tutaj wspaniałych, dobrze wyszkolonych, profesjonalnych. Jest to inwestycja we współpracę, która realnie wpływa na poziom bezpieczeństwa zarówno po stronie polskiej, jak i po słowackiej.
Przez lata służyliście tym mieszkańcom. Za to wam dziękuję. Dziękuję wam za trud, który wykazaliście się przy tych ćwiczeniach, bo to był bardzo absorbujący projekt. I proszę was o to, żebyśmy dalej współpracowali i żebyśmy dalej budowali bezpieczeństwo naszych mieszkańców i szerzej Polski.